Cześć, a raczej dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witamy się z przewodniczącym Federacji Karpiowej.
<laughs> Siema.
Witam się z tobą, Dawid. Siema, dzięki za zaproszenie. Dostałem zaproszenie od Dawida. Dzisiaj rano zadzwonił mi Dawid, że zwolniło się jedno miejsce w teamie, żeby wybrać się na jesiotry. Jestem pierwszy raz na jesiotrach. Zobaczymy, jak to będzie.
Mamy tutaj drugi, <laughs> także też niewiele więcej.
Nie? <laughs> Wy drugi raz, tak? I no i co? Mamy nadzieję, że złowimy piękne jesiotry.
Tak, są tutaj duże ryby do 50 kg nawet,
O, do 50 kilo, no to dalej.
także jest szansa. <laughs> Do 9 rano jeszcze daleko.
<laughs> Tak, przyjechaliśmy na 9 wieczorem, zostajemy do 9 rano.
Tak, do 9, 12 godzin.
Do 9 rano. Na całym łowisku są tylko 4 stanowiska. Jest to łowisko prywatne, komercja.
Tak, komercja.
No co, duże jesiotry, duże ryby.
Tak, 4 stanowiska na całej wodzie.
4 stanowiska na całej wodzie.
No także...
Konkurencja naprzeciwko, my przyjechaliśmy w czwórkę, tak?
Tak.
My we dwójkę na jednym stanowisku. Ja plus Dawid na drugim.
I tak. Konrad z Mariuszem.
Kondrat z Mariuszem. Fajne chłopaki. Już tam mają jedną rybę, nie?
Jedna jest 21?
21 400, coś tam słyszałem, nie?
21. Tak, coś takiego, no.
Tak, chłopaki już mają jedną rybę, no i co? A my jeszcze...
My kilka odjazdów niewciętych, no ale <laughs> taki jest to plus tych ryb właśnie, że...
No... Właśnie, regulamin łowiska mówi o tym, że musimy używać haków bezzadziorowych, tak?
Tak, a to niestety się wiąże z tym, <laughs> że jednak jest je ciężko zaciąć bardzo.
No, jest ciężko zaciąć. No i co, widzimy się przy rybie. Tym naprzeciwko to tam cały czas wieje, co? No.
Ale nie wiadomo, czy oni coś wyciągają. To, że im gra, to wiesz, oni są...
No, dwa widzieliśmy, że na pewno wyciągnęli, nie?
A, to ładnie. Jak chcesz, podtrzymam ci wędkę, możesz po niego wejść. <laughs> Nie? Mówisz nie dzisiaj? Dobra, następnym razem.
Za ciepła woda trochę, wiesz?
Ja ostatnio wchodziłem, no. <laughs> Jak byliśmy razem, to teraz twoja kolej.
A co, głęboko tu jest? Tutaj?
Na pewno.
Zabytek złapany? Zabytek.
Mam go.
Jest, gratulacje.
Fajny.
Gratulacje.
Kolejny. Drugi.
Weź sztyca.
No.
Dawaj, wypinaj sobie, twoja ryba.
Trzymaj.
Daj. Waga już była.
To co, ważymy?
Ta już była starowana do worka, także. A że cały czas leje, to wszystko jest mokre.
Dwa.
24.
24 kilo prawie.
24, no. To ładnie.
No to 2 kilo więcej niż poprzedni.
3.
Pięknie, Mariusz, gratuluję.
Ładnie, no.
Dzięki wielkie.
Co ty dźwigaj?
Piękna rybka.
No ładne, ładne. I waleczne.
No Mariusz, dzisiaj bijesz nas na łeb na szyję.
Co?
Bijesz nas na łeb na szyję. Druga sztuka w twoim wykonaniu.
Dobra, płyń wolno.
Poszedł.
Jak się czujesz?
Znakomicie.
<laughs> Gratulacje.
Dzięki.
Kolega podbierał.
Siemano.
Więc tak jak widzicie, tutaj muszą być dwie osoby na stanowisku.
Ważne, że ryba. Ważne, że ryba wychodzi.
Jedna osoba to nie jest wystarczająco.
Tak jest. Dawid zaciął mojego pierwszego jesiotra. Byłem u chłopaków nagrywać kolejnego jesiotra, <laughs> a u mnie wjechał taki oto maluszek. <laughs> Jest, ale zawsze jest.
Jest. <laughs>
Oj.
No, woda się leje.
Nie, bym ci zdep teraz podbierać, nie? I rybka do wody. Się zahaczył.
Jest.
Poszedł.
Rekin.
Rekin.
<laughs>
No i proszę Państwa, mamy właśnie prawdopodobnie pierwszego jesiotra Konrada, tak?
Jeszcze nie mamy, bo na brzegu nie jest. Jeden już się spiął, także. Ja go mam całkiem na sztywno, człowieku, popatrz.
A długo jechał?
Pompuj go. No trochę jedzie, powiem ci.
On jechał, jechał, jechał. 30 metrów żyłki wyciągnął.
<laughs> To ładnie.
I nie mogłem go zatrzymać w ogóle. Przecież Mariusz stał koło mnie, to widział. Chyba daleko tutaj.
A ja wam powiem, panowie, jestem tu parę godzin, ale zabawa jest przednia.
No, tu nie wyspany jestem.
<laughs> Ja to nie wyspany.
No jeszcze się chłop nie zmęczył, no.
Ja tak od głowy. Od głowy i teraz go zabieraj. Podbierak dalej puść. O to chodzi. Sieć.
Pięknie.
<laughs> Teraz ty nosisz.
No już oficjalnie gratulacje.
Teraz ty nosisz. <laughs>
<laughs>
No, jednak nie na pusto.
No, jeszcze czekamy na Dawida. No, klocek.
Pa, ja go mam zapiętego za bok.
A dlatego on ci tak walczy.
No.
Widzisz, patrz.
No. Dlatego on tak walczy.
Takie wąsy, pa.
Ej, Dawid, my jeszcze czekamy na ciebie, nie?
<laughs>
Zaciąć już zaciąłeś, nie?
Tak, to powinna być moja.
<laughs>
<laughs>
On pierwszy też spadł. Pierwszego też stracił.
Nie, będzie się robić rano, to one się dopiero będą ruszać teraz.
18 z hakiem.
18 200.
No dawaj tego Pinokia.
Dzień dobry.
Siema.
Jak się czujesz wyspany?
No dobrze, w porządku.
Ile jesiotrów?
No jeszcze trzy mi zeszły ogólnie z zestawami, nie? Poszły.
Tak?
No.
No to w sumie?
No od groma powiem ci. Było trochę odjazdów.
Kurde. 6? No to ładnie.
No ale trzy z zestawami. No i jeszcze te co się spięło, no to kurwa grubo.
Dobra, fajnie.
No.
Mamy już poranek. I ogólnie zobaczcie, są wszędzie bojki, woda jest podzielona na cztery części. My byliśmy tu, chłopaki z naprzeciwka. Tam stanowisko wolne. No i tutaj byli chłopcy. Idziemy jeszcze zobaczyć do Konrada. Dzień dobry.
Siemano.
Dobry panu. Jak tam Konrad?
No dobrze.
Czujesz się spełniony?
No dwie sztuki siadły, tu nie ma co narzekać.
No, to fajnie. Fajnie. I co, ile jesiotrów dla ciebie?
Dwie siadły, parę puszek. Słucham?
Ile jesiotrów dla ciebie?
Dwie sztuki, 18 i 19 kg.
No to ładnie. Bardzo ładnie. Co, zbieramy się powoli, nie?
No niestety.
Dobra, my żegnamy się już z wodą. Dzięki Dawid za zaproszenie. Jeszcze raz dzięki Konrad.
Na razie, do następnego.
Miło było poznać. No i co, połowiliśmy trochę ryb, nie? Ile mamy?
Prawie.
8 ryb?
A Mariusz 4, 8, 10.
10 ryb.
10 ryb.
Do następnego, na razie.
Do następnego.